Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku z gry Nioh. Moi drodzy, na wstępie chciałbym wam powiedzieć, że z góry przepraszam za taką dłuższą przerwę, ale wiecie, święta, takie te inne sprawy jeszcze mi powypadały, więc nie mogłem też ponagrywać nic. I tak, i co jeszcze z takich oficjalnych rzeczy, moi drodzy? Myślę, że na razie to, wiecie co, rozpocznijmy sobie kolejne zadanie główne i w międzyczasie, jak będziemy grać, będę opowiadał, co się działo. Więc zacznijmy zadanie główne, czyli głęboko w ciemności. Poziom zadania 12. Możemy dostać ubiór legendarnego stratega Zukin, piszczał, amunicję do piszczału razy 3, 8, kodam do znalezienia. Kuroda Kanbei. Witaj, Hans, dobrze, że ty i twój przyjaciel się pojawiliście. Sir William, nieprawdaż? Doszły mnie słuchy, że posiadasz niemałe umiejętności w rozprawianiu się z yokai i potworami mając własne te umiejętności na uwadze, chciałbym prosić o przysługę. Mój syn, Nagamasa, wyruszył, aby pokonać bandę przestępców i od tego czasu nie miałem od niego żadnej wieści. Sam ruszyłbym mu na pomoc, ale moje ciało nie jest już te... Możemy to jakoś przewinąć? Czy mi się... Nie wiem. A może tymi krzyżakiem czy mogliśmy? No ale dobra. Na północy Kyushu, pod górami Nakatsu, znajduje się skomplikowana sieć jaskiń wydrążonych w piaskowcu przez miliony lat erozji. Zuchwali przestępcy używają najpłytszych z jaskiń jako kryjówek, ale nawet oni boją się zapuszczać w głębiny. Okej. I tak, moi drodzy. Dobrze, powiedzmy sobie, co działo się w międzyczasie, jak...
A cat clock. Hanzo's ways are curious indeed.
長政と申す者の守護霊の気配はよく知っておるぞ。
Even cats speak in these lands.
わしがついてやろう。我ら守護霊は人の信心より生まれしにぎたま。そして荒ぶる妖怪は人の怨念より生まれた新玉。生きとし生けるものすべてはこの二つの均衡の上に成り立っておる。しかし長く続く戦乱がため新玉の力はやましい。妖怪が世に跋扈しておるのじゃ。
これでこの国の言葉も聞き取れるようになろう。感謝せい。
No tak. No i jak widzicie, maj 1100 roku, Nakatsu, prowincja Buzen.
おぼろげではあるが、強き者の気配を感じる。おそらくこれを追えば長政が元へとたどり着けるじゃろう。
No i tak, moi drodzy, troszeczkę się zmieniło. Jak widzicie, zmienił się ekwipunek, czyli miecz i nasz ten. A to dlatego, że wcześniej już miałem zacząć nagrywać, ale nie zacząłem nagrywać i wybrałem sobie zadanie, te zadanie poboczne takie trudne, akurat wylosowało się na bardzo fajnym poziomie i zacząłem je robić, ale niestety coś mi się pokićkało z moim nagrywaniem i niestety w trakcie, nie wiem ile ja nagrałem, może nagrałem troszeczkę, nie wiem. O, czekajcie, sobie to sprawdzam. Aha, czekajcie, coś. No i kiedy wiecie, kiedy, kurczę. I kiedy na, no i, no dobra, no czekajcie, bo zgubiłem wątek, ale chodzi o to, że skraszyło, znaczy skraszyło, no musiałem przerwać na chwileczkę nagrywanie, o. O, no widzę, że ma to samą kodamę co ja, znaczy ten ekwipunek chyba. I tak jak mówiłem, skraszyło mi się nagrywanie i wiecie, i później nie nagrał mi się dźwięk. I akurat i ten ekwipunek jest z tego zadania pobocznego. Te zadanie tam jakieś tak, to się tak już to dziwnie nazywa, już nie pamiętam jak. I wiecie, i mam tutaj ten duży miecz i nasz zwykły miecz też jest z tego zadania. Więc wiecie, więc myślę, że teraz przez jakąś najdłuższą porę nie znajdziemy nic mocniejszego, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy, może akurat będzie coś mocniejszego. I co dalej? Moi drodzy, no i też zmieniłem mikrofon. Zmieniłem słuchawki z mikrofonem, ponieważ tamte niestety moje zużyły się.
I przez to też jest lepsza jakość, tylko nie wiem, czy teraz wszystko jest w miarę dobrze ustawione. Jak wcześniej sprawdzałem, to wszystko było w miarę dobrze, ale nie wiem, czy jak teraz będzie, więc jeśli będzie coś nie tak z dźwiękiem, to wybaczcie mi, w następnym odcinku to już poprawię. Co jeszcze z takich moich nowości? No nic. Nic takiego. I wiecie jeszcze, oczywiście jak zepsuły mi się słuchawki tamte, to też musiałem się myszkę zmienić. Musiałem zmienić myszkę, ponieważ tamta też już się przerwał się, może tak, przerwał się kabelek. No i co? No i niestety przestała działać. A tak akurat to był fajny zestaw. Kupiony o dziwo w Rossmannie za stówę. Był taki zestaw gamerski, czyli słuchawki, klawiatura i myszka. I jedynie z tego, co mi zostało, to została mi klawiatura. Więc mam nadzieję, że klawiatura wytrzyma jeszcze sporo. Dobra, moi drodzy, więc co? Lecimy, lecimy. Dobra, teraz skupmy się troszeczkę na gierce. O! Jak widzieliśmy, tutaj ten przedziwny koteł powiedział nam, skąd się wzięły te duchy opiekuńcze i skąd się wzięły yokai. Więc fajnie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja tu coś pamiętam. O nie, Jezu, o, bym spadł. No wiem, że gdzieś tu można było zeskoczyć na niższą półkę. Okej. Tu nic. Czekajcie, czy tu może coś jednak jest? Coś tylko, że ja... Nie wiem, dobra. Oj, kurde, dobra, zużyłem dobra, wiecie co, idzie, lecimy. Bo zużyłem ten talizman do piorunków, a mój mieczyk ma moc wody. Dobra. Niestety ja już nie mam staminy, to jest właśnie najgorsze. Oj, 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 oj. Dobra, ciebie wykończamy. Bajo, bajo. Wow. Dobra, wiecie, tak staram się to tak mieszać te ataki, wiecie. Raz, dwa i cyk, dobra. No tam coś kogoś widzimy. Halo, dzień dobry. Pyk, headshotcik. Pięknie wszedł. Czekajcie, czegoś... Coś mi się wydaje, że coś ominąłem. Pamiętam, że była taka pewny stwór do pokonania, tylko że nie wiem, czy ja już go nie pominąłem. Więc pozwólcie, że się szybko wrócę tutaj, bo pamiętam, że on gdzieś tu był i trzeba było zrobić coś pewnego. Tutaj, czy to tutaj było? Czekajcie, tu już... O, strzały. Nie zabrałem strzału. Czekajcie, to gdzieś chyba tu było na początku?
To gdzieś tu musi na pewno być, tak, a zwłaszcza, że tak mi się wydaje, że to powinno być tutaj. Czekajcie, jeszcze raz. Może to nie tutaj? Nie wiem. Dobra, biegniemy dalej, biegniemy dalej. Może się to znajdzie, to co szukam. A może to tutaj będzie teraz? Dobra, krwawy grób. Nie wiem, czy już muszę z nim walczyć, bo właśnie tę broń zdobyłem właśnie walcząc w tym zadaniu. To było mega ciężkie z tymi krwawymi grobami. A nie, to tutaj będzie. To tutaj teraz będzie. I uwaga, czekajcie. To będzie tutaj gdzieś, czy... Kawałek duch Horukodama. Eliksir, to będzie tu. A raczej powinno być tu. Maska, małkami. O! Ale znalazłem duszka przynajmniej. 1 z 8, dobra. Kurczę, gdzie to jest? O! Kurde, nie zauważyłem go. Ej, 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 gościu, uspokój się. Dobra. Czy nie zauważyłem go? O, uleczymy się. Teraz tak, gdzie to może być? Bo tutaj, czy gdzieś może na górze? Nie wiem. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Jak znajdziemy, to znajdziemy, jak nie, no to trudno. Długi łuk, słaby. Drzwi są chyba zamknięte. Dobra, czyli co, tu tutaj? Otwórzmy. Uuu, dzień dobry panu. Dobra, ja tak może nie będę śmisiował już. O właśnie. Oj, dupa. Skończyła mi się stamina. Muszę uważać na to. Dobra, pyk. Wykończenie. Szermierz. Podwójne Tachish Oden. Dobra, leczenie. O, tutaj coś będzie. Tak, jest tutaj, jak widzicie. Takie dwa te. To nam pokazuje jako wróg. I to jest taki specjalny coś.
知らぬ間に壁ができたかと思えば、チロチロと。ええ、気持ち悪い。気づいておるか？壁に目ありじゃ。どうやらお主の仕草に興味があるようじゃの。
Jak widzicie, i to są te ściany. I teraz, jeśli uda nam się zrobić... Oj, to nie ten, nie ten.
O, udało się, trafiłem. Udałem. Tu musimy trafić na właśnie ten gest. Jeśli użyjemy dobry, to ta ściana właśnie nie będzie z nami walczyła, lecz jeśli użyjemy nie ten, to ta ściana będzie z nami walczyła. O, i mamy lepszy długi łuk. Pancerz. Nie wiem, czy pancerz będzie jakiś dobry. Czekajcie, teraz muszę zobaczyć, czy mam łuk. Bo to jest właśnie Nayami Yogi, coś tam, coś tam. <laughs> Patrzcie, nie doczytał tego i to jest to właśnie. To jest właśnie to, co nam dropło z tego zadania. Tutaj nam też podropiły te. To nam dropło, to nam dropło, to nam dropło, to i to. Dobra, teraz wyposażenie, co ja miałem zobaczyć? Na wyposażenie miałem zobaczyć długi łuk. 59, proszę bardzo, jest lepszy. Za wagę wyposażenia. Okej. Czyli mamy jakiś lepszy amulecik? Nie, to jest 9 i 6, chociaż... Czekajcie. Ja mam to. Nie. Czekaj, czy ja mam to? Szóstkę? No, szóstkę, więc ja mógłbym to dać ósemkę i to mi zwiększy obronę. Wiecie, jeszcze nie wiem, czy ja to dobrze robię, czy to powinno tak, powinienem tak to zmienić, czy nie. Czekajcie. Oj, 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 trochę was tu dużo. Okej. No muszę uważać na staminę, żeby mi się nie skończyła. Aha. Dobra, easy. Mamy to. Przeszukajmy ciało. Święta woda. Klucz do pokoju szefa. Dobra, ja wiem, gdzie ten klucz jest do użycia. O! Ten chciał zaskoczyć. To strasznie wolno mi stamina, ja nie wiem, czy nie jestem za ciężki. Eliksir. Czekajcie, czy jak tam moje wyposażenie? To jest wyposażenie 78, właśnie, to jest ciężkie. Czy coś zainwestować? Bo to jest cały set z Wojownika Zachodu. Czy mam w ogóle coś z... To jest jeszcze lepsze, ale to jest jeszcze cięższe. No.
Ale dobra, wiecie co? Ubierzmy sobie ten. No ja wiem, że to jest ciężki zestaw i będzie nam ciężej. Myślę, że to ciężej będzie. Czekajcie, teraz tak, wrócę sobie tutaj. Ale dostajemy bonusiki fajne, więc ja postaram się to jakąś może wagę zwiększyć albo coś. Dobra, biegniemy tu i tutaj mamy to. Zobaczmy. Klucz do pokoju szefa, właśnie, to dobrze pamiętałem. I tu jest kolejny duszek i tu mamy... Tak, tak, dobrze, będziemy musieli grać bardziej ostrożniej. Pięknie. Dobra, co tu mamy? Pancerz, pancerz, pancerz. To jest jakiś mieczyk słabszy. Dobra, to odeślimy ciebie do chramu. Teraz tak, tutaj, co tutaj weźmiemy? Skorupa Horogai. A nie wiem, czy ja to dobrze czytałem, ale zobaczmy. Dzbanek na wodę yokai. Mamy opis. Czekajcie, tutaj to widzieliśmy, to widzieliśmy. Czekajcie, czy to gdzieś będzie? To jest to. Ruch stworzony z muszli. Dmuchanie w nią wyzwala głęboki, przypominający grę na trąbie dźwięk. Często noszą je usta. Używa się ich też na polach walki do wydawania rozkazu lub przywołania wojsk. Ponadto wrodzy gracze mogą poznać twoje położenie. Aha. Nie wiem, czy to coś takiego przydatnego będzie. Dobrze. Biegnijmy dalej. Tak, tu byliśmy. Możemy zejść tędy. A tutaj... Coś tutaj jeszcze było, albo będzie. Skrzyneczka, o, której nie zebrałem. Kawałek duchowego żelaza, świeca przywoływacza. No, a zawalczmy sobie z jednym tym, tylko sobie zmienię na ten styl. Silny, czy tam wysoki. Pięknie. I cyk, i wykończenie. Okej. Oczoko, bizen, osufane. To na pewno jest słabsze, ale chciałbym zobaczyć. Aha, czekajcie, czy to będzie. Ojej, bo trochę żeśmy teraz tego zdobyli. Widzicie, to nasza nawet broń jest 100 razy lepsza. Ale okej, dobra. Biegniemy dalej. Czy to już wszystko, czy możemy tu zbiec na dół? O, trochę was tu jest. Okej.
Cyk. Wybity, wybity. Długi łuk. Trudno się popatrzeć, tylko ja musiałem to szybko zrobić, chciałem, żeby mnie tutaj nic nie napadło. Teraz tak, co tutaj zrobię? Aha, dobra, czyli tu mogę się wrócić. O, dobranoc. Tutaj spadł. Teraz pytanie, czy ja tędy mam iść, czy w drugą stronę? Kamień, amunicja. Przeszukaj.
村の野郎どもを皆さらっちまったら、そん次はクソムカつく親分を突き出してやるか。
Aha, okej. Czyli tutaj nic. Ja bym się wrócił na górę. No, ja się wrócę na górę. Do tego przejścia i zeskoczymy sobie, zbierzemy ten przedmiot. Zobaczymy, bo nie pamiętam, co to było. Aha. Dobra, czekajcie, teraz tędy, nie, tutaj musimy. I teraz tak, jakoś tu, a, tutaj, dobra, no to zeskakujemy tu. I tutaj, dobra.
おのれ、侍どもめ。
Osełka, topór bandyty.
だが、もしかして奴らなら。
Będzie na poświęcenie, żebyśmy mogli uzyskać jakieś błogosławieństwo, albo nie wiem, przetopimy to. Dobra, tam są magiczne źródełka, z tego co pamiętam, i one nas fajnie mogą wyleczyć, więc zostawimy sobie na razie. O, tu jeszcze jeden jest? Nie. Dobra, przeszukajmy. Antidotum. A, dobra. Czasem przypomnę, jak się sterowało w sumie. Eliksir. Krwawy grób. Oj, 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 zapomniałem.
この岩屋、コウモリの巣穴のようじゃな。
O, kapliczka.
しかし本来人を恐れるはずじゃが。
No dobra. Spadek z wysokości. Tutaj coś jeszcze nam dropło. Ale tu coś jeszcze mamy, więc ja bym chciał tutaj to zbadać. Pusta skrzyneczka i kodama. Fajnie. Odsyłamy do chramu. Co tu mam? Krwawy grób.
やべえな。
Talizman drogowskazu.
このままだとそろそろ俺たちも。
Okej.
Dobra. To co? A, czekajcie, właśnie, bo miałem się jeszcze wykąpać w tych. O jedno, zapomniałem, że już jeszcze może być.
おこん な と ころ にのけ犬があるとは。お主。
O Jezu, nie, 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 nie. O ja! O, ale to skasztaniłem. To przed samym tym. Okej, to jeszcze przed samym tym. Dobra, to szybko jakoś postaram się tu dojść do tego. Aha. Powoli strasznie regeneruje mi się ta stamina i to jest właśnie... No wiecie, jakoś szybko podleczyć tam postaram się. Wiecie, będę omijał może co niektóre walki. Te, które dam radę ominąć. Ewentualnie, wiecie, jak najszybciej. Też jeszcze parę itemów można fajnie pofarmić. Ale właśnie ja się zastanawiam, czy sobie tędy nie zeskoczę. No właśnie, tędy. Pomijmy to, co możemy pominąć. Cyk, dobra, jedna ten. Dobra, do widzenia, eliksir. A, strzały, eliksir, fajnie. Eliksir, że fajnie wypada. Kurde, staminy, mało staminy. O, tu jeszcze z tyłu coś mi... Oj, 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 to jeszcze z tyłu ktoś jest. Ła! No nie wierzę, zaraz zginę. O, dobra, leczonko weszło. O, nie trafili. No, ale zaraz trafią. O. Jest z wyskoku. <laughs> Aha, dobra, bo to tutaj zginąłem. Aha, dobra, muszę teraz uważać na niego. Aha. No, eliksir. Zacznijmy tu. Dobra, uważajmy. Czekajcie, sobie muszę zbliżyć, bo ja... O, dobra, pięknie. Usiądźmy przy źródełku. Fajnie, przez jakiś czas nam to źródełko będzie przywracać zdrowie. Dobra, wiecie co, tutaj już nie muszę raczej, bo tutaj już pozwiedzałem, co miałem. Aha, jeszcze ciebie zepchnąłem.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Pancerz Ronina tego. Dobra, tutaj ta. Strzały. Eliksir, fajnie. Wiecie, a gdzie to było? Czy to trzeba było, gdzie to trzeba było wejść, żeby mieć ten tutaj dalej? Czy jak? Cholerne te. Dobra. Pomódlmy się w chramie. I teraz tak, awans. Moglibyśmy dwa poziomy. To teraz fajnie jakby coś dało nam do wagi na przykład, nie? Topór udaczy najbardziej. Może siła nam zwiększy? Ej, siła nam zwiększa. A to i tak za dużo nie da. A topory odachi. Dobra. Jeszcze tak nawet nie możemy. Co, moi drodzy? Dobra, moi drodzy, ja tutaj zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej, papa!